MotoStudent 2021, dzień drugi. Zaczynamy, jesteśmy wyspani, pomimo że poszliśmy spać koło pierwszej w nocy. I to nie przez imprezowanie, nie myślcie sobie. Do północy praktycznie wszystko było związane z motocyklem, działaliśmy, pracowaliśmy. Potem powrót do obozu, krótka kolacja. No i o 6:30 już pobudka, bo o 7:00 musieli być na torze. Od 7:00 działamy, cały czas się dzieje, jak słyszycie w tle, inne zespoły też pracują, spalinówki się też testowały wczoraj, dzisiaj mają wolne przejazdy. Ale co ważniejsze, co nas dzisiaj czeka? Nas dzisiaj czeka brake test, czyli organizatorzy muszą sprawdzić, czy nasze hamulce funkcjonują po prostu, czy hamują z odpowiednią siłą. Po tym mamy trochę wolnego, mamy nadzieję, że otworzą nam sesje treningowe, nie jest to pewne, fajnie by było. Co więcej, mamy jeszcze dzisiaj sesję zdjęciową naszego motocykla przez organizatorów robioną. Oczywiście nie będzie tak dobre jak Pawła Rogalskiego, pozdrawiam, ale no musimy się pokazać, także całego teamu o 17:00. Tak jak mamy tor Motorland Aragon, tak będziemy mogli sobie wyjść, popatrzeć, przejść się tam, gdzie na co dzień jeżdżą motocykle. Oczywiście dla nas jako zespołu niewiele to zmieni, ale dla naszego kierowcy to będzie bardzo wiele znaczyło. Czemu? Będzie mógł sobie przeanalizować każdy zakręt, jak warto w niego wchodzić, jakie jest pochylenie terenu, przemyśleć całą taktykę, co będzie się działo w jego głowie, to wie tylko on. Ale jesteśmy pewni, że to mu bardzo pomoże, no i że to pomoże uzyskać nam podium, a najlepiej od razu pierwsze miejsce. Trzymajcie się, dzięki.
Powiedz mi, jak tam zawody?
Wyczerpujące, ale na pewno sprawiają masę frajdy. Wczoraj przeprowadziliśmy operację transplantacji serca. Pacjent przeżył. Jest szansa na, myślę, dobre wyniki.
Super, dzięki wielkie.
Właśnie przeszliśmy brake test. Były sprawdzane zarówno przedni, jak i tylny hamulec. Oba wypadły pozytywnie, 0,49 kN, 0,46 tył, więc jak najbardziej. Wymagania były 0,25, więc jest super.
Good job. Thank you. Good luck for the weekend. See you. Thanks so much.
Mamy czekać i tak czekamy w słońcu, w 35 stopniach. Zajebiście.
Jak tam plany na jutro?
Zmieniamy setupy w motocyklach, jutro mamy gymkhana oraz przyspieszenie, więc nakładamy większe zębatki, żeby mieć jeszcze większe przyspieszenie. I robimy ostatnie serwisy, bo jutro startujemy już w konkurencjach dynamicznych.
Super, dzięki wielkie. A jak tam samopoczucie po dzisiejszym dniu?
Z dnia na dzień coraz lepiej. Motocykl odnosi kolejne sukcesy. Dzisiaj jesteśmy po teście dynamicznym. Oczywiście zaliczone w pierwszej próbie. Dostaliśmy pochwałę od kierowcy miejscowego, że faktycznie najlepszy zestrojony motocykl, na którym jechał podczas całych testów. Więc jest tylko jutro startować i przywozić wysokie lokaty.
Super, to w takim razie trzymam za kciuki.
Trzymajcie wszyscy kciuki.